Cześć, witajcie z tej strony Jcob, witam was, moi drodzy, w nowej serii z Lachem. Jest to seria Roll and Play, a na czym ona polega, wytłumaczy nam właśnie mój gość.
No siemano, także w skrócie chodzi o to, że po prostu losujemy sobie nawzajem zespoły, którymi będziemy grać. E, także może wyjść śmiesznie, bo jeśli na przykład któryś z nas trafi na Ligę Hiszpańską, potem trafi załóżmy Real Madryt, a mój przeciwnik, czyli Jcob, może trafić na przykład na Ligę Polską.
Bielsko-Biała.
<laughs> Także zobaczymy, mam nadzieję, że wam się spodoba. No. Mecz i rewanż, także...
<laughs> Dobra. To pierwsze ja losuję dla ciebie, także nie patrz na ekran. Ja powiem ci start, wtedy zacznę obracać i czekam na twoje stop i powiem ci, jaka liga.
Mhm.
Uwaga, start.
Aha, czyli ty pierwszy. Dobra, dobra.
Już leci.
Ehe. Trzy dni później. <laughs> Stop.
Szwecja. Ma tylko jedną ligę.
A, siadłem. Ja nie patrzę dalej.
Czekaj, uwaga, trzy, dwa, jeden, start.
Stop. Co to jest?
Jest!
<laughs>
G F I Sundsvall. To jest chyba najgorsza drużyna w tej lidze. Nie, jeszcze jest gaj.
A nie patrzyłem naprawdę, bo, bo ktoś może pisać, że będziemy sobie patrzeć specjalnie, ale...
No nie, ja też się odwrócę, zresztą usłyszycie to. Dobra.
No, ja też.
To to jest dla ciebie, to, to ja się odwracam. Będę krzyczał.
Bart. Ja też nie patrzę, żeby nie było.
Stop!
O ja pie... Dobra, jedna liga.
Co to jest? <laughs> O nie! No dobra.
Start.
Czekaj. Uwaga. Stop.
O ja...
A, bo...
Dwie gwiazdki.
Dwie. Dobra, ale mam atak lepszy o dziesięć.
Kto to jest?
Dobra, Australia.
A mam lepszy. Jak, a tak ja mam lepszy.
No, no, posrało mi się przynajmniej ten. Dobra.
O Boże, czekaj. O, fajne stroje. Coffee Club. Hmm.
Już się cieszę na ten zespół. Pip, bippa.
Zarządzanie. Stary, mam w ataku obrońcę.
<laughs> osiemdziesiąt przyspieszenia.
No pewnie.
Dobra, szybko, szybki przegląd, kto ile ma tutaj.
Ja tylko na tempo.
I... <laughs> Ja też. osiemdziesiąt dwa przyspieszenia. Panowie, nie tak szybko. Ja... Ej, on będzie dobry. Środkowy pomocnik.
O, mam murzyna, jest dobrze.
<laughs> Black Power.
No kurde.
Dame. No. Chyba niewiele tutaj mogę zmienić. Dobra, zaufam im. <laughs> Mam nadzieję, że to...
Hmm.
Nie mam pojęcia po prostu jak to wyjdzie. Sandval. Jeszcze w sezonach ta gra jest o wiele wolniejsza niż w Ultimate.
osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt sześć tempa. Ohoho. I to biały.
And he's white. Jezu, jaka pre prędkość na arenie jest niesamowita.
Tak myślałem, że to serio.
Ja, dobra, ale spoko. To tutaj będzie trzeba się nauczyć grać spokojnie. I przede wszystkim to jest test cierpliwości.
Hmm. Także myślimy, że wam się seria spodoba, bo kupa śmiechu może być z tymi drużynami.
Patrzcie, już, patrzcie. Lepiej niż w Ultimate mi idzie.
Dobra, wybiegnij. Łap!
To mi Murzyna przewróci. O, Davis. Walker.
Jak oni się fajnie obracają, tak <laughs> śmiesznie.
Tak po pół dnia, nie?
Kwadratowo. Dobra, na szybkiego.
<laughs> Na szybkiego. Patrzę na... A, nie, dobra. <laughs>
Nie, nie wyrzucaj, dobra.
Patrz. No, leć do przodu, byle piłka do przodu. Na chaos, panowie.
Który to jest ten szybki taki?
No ten z przodu. A ja na szpicy dostał. Nawet jakby był bramkarzem, to by poszedł na szpicę z taką prędkością.
O! Patrz tu!
Lusticza. Patrz, patrz jaki on jest długi. Ktoś tutaj. No, no.
Jacob! Źle to zabrzmiało.
<laughs> Dobra, nie o to totalnie chodziło.
<laughs>
Znowu się... A.
O nie.
Ale masz szczęście.
Za szybki jest.
No jest co? Deep Buy jest za szybki dla ciebie. To nie wiem.
O Jezu. Hmm. Dobrze, z góry moja.
Jakie oni tu piłki zagrywają. Coś, co, to, co tam Real Madryt?
Ale ja tylko czekam, aż trafi się któremuś jakiś dobry klub, a temu drugiemu taki słaby.
I taki słaby drugi. Będzie pogrom dziesięć zero, nie?
<laughs>
Nie, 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 nie. O, wie, wiesz, że nie trafisz. Nie! Jest!
No nie, dobij! O Jezu.
<laughs> Dobitka życia.
Szkoda, że wymyśliliśmy to dopiero na końcówkę trzynastki, ale w sumie...
No, ale wiesz. Jak będzie dobrze. Jak będę wygrywał, to będę mógł dalej nagrywać.
czternastce się można pobawić. <laughs>
Nie uznałem porażek.
Dobra, czekaj.
A Nichols. O.
No, no. O, patrz jaka klepa. No co?
No jeszcze mnie faulujesz.
Piłką.
Dzięki.
Dobra.
Dobra. Hmm.
Na murzyna tam wrzucaj. No chyba.
Skusiłem się na strzał. Wiesz.
Poprzeczka była, zawibrował mi patrz.
<laughs> No, mi też. Kurczę, ale coś nie potrafię wyprowadzić.
Dobra.
Patrz jak czyści.
Oj, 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 oj.
Jeszcze mnie tam uderzyłeś z piłki.
Jaka klepa, Jacob. Dobra, czekaj.
No ja! Nie skomentuję tego.
Ludzie sobie pomyślą. To za debile.
Pierwszy raz widzą filmiki, nie? I pięknie grają.
O.
No.
Holster. Tio, masz Tio Walcotta na tym.
Na bramce.
No. Kurde, no.
Dobra, spokojnie.
Troszkę lepszy zespół bym trafił, byłoby lepiej, no. Troszeczkę.
Ale w sumie fajnie, że i tak się trafiły dwa takie słabe.
No.
O, z góry moja!
Nie, nie, nie.
Ten długi, Berisa.
Berisha? Kurczę, nie, nie, nie kojarzę go jednak. Czekaj, dobra, to jest... Nie, może super ofensywny nie, ale...
Ale w ogóle nie używasz tego szybkiego.
No bo... Blok...
Gdzie on?
Nie!
Dobrze. Teo.
Nie! Myślałem, że ci tak pięknie strzelę gola, jak mi powiedziałeś o nim.
<laughs> Stefanuto.
No, patrz się!
Pięknie.
Ej, panowie, może byście... Czemu nie mogę zmienić... Co za gówno. Nie mogę zmienić w... nastawienia, mam chyba na defensywnym przez przypadek włączony.
Czemu nie możesz?
No nie, właśnie, właśnie, no nie wiem. Nie!
No nie.
Tak patrzyłem tylko, czy wpadnie, ale jest. Jest, jest. No miałem, na... wiedziałem, miałem na defensywnym.
Ja bym tam o karny się pokusił.
Tak, karny, karny. Co jeszcze?
<laughs> Oddaj.
O!
O kurde. To jest ten?
Dobra, to było troszkę... Co?
Ten szybki?
Tak. Patrzcie.
Oj.
No, no. No!
Przepchał się. O kurde. No nie.
Pięknie, pięknie! Helk!
Ale wybiłem.
Helk! Widziałeś? Widziałeś tę akcję? To, to, to było złożone... Pięknie. O to chodziło, od początku.
Helga prawie.
No też, też mi to przyszło na myśl. Helga strzela, jest dobrze, dwudziesta dziewiąta minuta.
Kurczę.
To patrz, rozgrzewa się ten zespół. On tak z pięciu gwiazdek, na, znaczy z jednej gwiazdki nagle się dwie, trzy zrobi. Pod moją kontrolę.
Na koniec sześć.
Okej, trzy gwiazdek.
First touch control.
O kurde.
A, pochwaliłeś, dzięki. A Helga to w ogóle była w tym. Alo, alo mi się to kojarzy tak.
Helga Patakis, to nie, nie wiem skąd mi się to bierze, ale dla mnie Helga jest tylko jedna. O! Wiedziałem, że to jest.
O, jest za wcześnie.
No ale oczywiście główka nie w tą stronę, co bym chciał. To jest tak wolne wszystko, że...
Uderz! Oj!
Jak? Bramkarz niepewnie. No ale...
Wolałem uderzyć niż na kontrę się narazić. Dobra, czekaj.
No racja. No i masz w sumie rzut rożny.
<laughs> To za... Nie, Smith. A, to ja tu Smitha mam.
No oni to wszyscy tak samo wyglądają, nie? Już tutaj, no w tej lidze.
On ma czerwone korki, to dlatego, Jackie.
No mówiłem ci, że ktoś lepiej gra, jak ma czerwone korki. Kto ma u mnie czerwone?
A jak ma żółte?
A żółte? To pierwszy raz widzę w ogóle żółte korki.
Co ty?
O!
O, o. <clears throat>
Jak mi tam na główkę leciał. Ej, panowie, no ale chyba nie przegrywamy tego, prawda?
Dobra.
Ja wiem, że jedna gwiazdka i w ogóle, ale...
<laughs> No jednak masz trudniej.
O, Danielson, patrzcie.
Jak się wraca ten koleś?
Ale... O.
Oj. Wejdzie. <laughs> Po co on to dotykał?
Sorry.
Hmm?
Dobra. Nic, nic, nic. Podajemy.
Ibba.
Patrzcie.
No.
Patrzcie. Patrzcie.
Nie, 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 nie. To tak miało być, czy nie wyszło?
Dokładnie. E? No jak to nie ma kar...
<laughs> O, i co jeszcze?
Frytki.
<laughs> Frytki. Nie, nie, nie podam tam. <laughs> O.
No to mnie zniszczyło w tym momencie.
Nie wiem, nie znam go, ale...
Ale lobik.
Valorant.
O kurde. Panowie.
Szczerze, że on wejdzie, ale...
Slipper. Dobra, moja.
Oj.
Uff, trzeba się skupić, bo nie, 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 nie. No kurczę.
W moim... O, ten to jest w ogóle.
Znowu chciałeś ten, co?
<laughs>
Aha, no tak. Czego ja oczekuję? Ruletki.
Na pewno. Chociaż może się udać jakiś czasem taki.
Ty? Nie!
O, już się bałem.
Ja chciałem mu tam podać. Myślałem, że to przeszła ta piłka.
Ojeju, jakie podanie. Moje szybsze.
Okej, chyba.
Popatrz tu.
Ten ha, ha, on szybki jest ten Haltron.
No w ogóle. Ten, co takiego lobika zasadził.
Całkiem nieźle. No to on właśnie. Serio, jak miałem okazję bramkową.
Koniec. <laughs> Zawsze tak jest.
Już, dobra. Co jest?
Piękne to było po prostu.
No przepię... Jezu. Sekundę.
Ale wiesz, no jednak ta jedna gwiazdka to dużo robi.
Okej. No to gramy.
Ty tam zmieniłeś.
Co? Nic nie zmieniałem.
Tam zmieni... Oj, oj. Ten też ruletki nie umie, kurde.
<laughs> Cicho.
O nie. Nie, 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 nie.
Nie.
<laughs> Nie dokręci. <laughs>
Chyba, chyba za dużo chciałem.
Oj.
Patrz na tą akcję, no kto by się spodziewał. Czyli działa to, co zrobiłem. Patrzcie.
Nie wiem, co zrobiłeś.
Ja.
O kurde.
Bippa. Nie, dippa, dibba. Powiedz, że ładne to było.
Nice. Zostaw powtórkę. Ale jebno.
Zaskoczyłem.
Kurczę.
Panowie, piękne zgranie.
Chciałeś przyjąć, nie? <laughs>
<laughs> Co? No, dokładnie. Wiedziałem, że nie mogę tego zrobić. To była jedna okazja, ale trzy dwa, no trzy, trzy dwa dla ciebie, więc jest szansa.
Teraz tiki-taka.
<laughs> Tak? Dwugwiazdkowym?
No prawie.
Pięknie.
Szkoda, że tu nie ma rzutów karnych. To by było fajne.
No. Czekaj, bo tutaj mi się holster rozpędza.
Nie. Nie, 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 nie. No nie wierzę.
Popatrzcie. Dibba. Mówiłem, że podziała. Mówiłem, że podziała. I trzy do trzech.
Kurde.
A wiesz, w jakim tempie strzelam bramki teraz? Zobacz sobie jeszcze raz. Jak ładnie przyjął.
Ajajaj. Ta obrona jest genialna po prostu.
Mistrzostwo świata.
No i trzy trzy.
Zaczyna. Ej, ej, ej.
Ładne bramki wpadają w ogóle, ci powiem.
No, całkiem. Jest. No bierz to.
No nie.
Jest, dobra. No wyrzuć to tam. Nie. Czemu ty masz piłkę?
Mam ją, mam ją, mam ją. Bo ci wziąłem. O, dobra, czekaj. Fauluj, fauluj, fauluj. Z góry. Jaka brama!
Ej, no serio ty.
Jak on to zgarnął? A, bo on ma różowo-niebieskie korki.
A, no okej, no to wszystko tłumaczy. Ale ładno, ładnie wyskoczył.
Ale patrz, jak wyskoczył tylko do góry.
Bez szans mój.
Masa.
Mój, mój równie dobrze mógłby stać w miejscu.
Ale się zaczęła ta druga połowa.
Kurczę, i znowu muszę...
No.
Patrz, ile bramek padło.
Mhm. No.
Dobra, Helg, o Helga.
Ja.
Ja, dribble.
Wiedziałem, że to zrobisz, ale nie, nie zdążyłem.
<laughs> Jest.
No nie. Dobra.
Patrzcie, nie.
Davis. O to u mnie się tak kebab nazywa, stary.
<laughs>
Naprawdę.
Może ma jakieś powiązania.
<laughs> Turecki.
Football to hobby.
No ała, ej!
Nic się nie dzieje, spokojnie.
Panie sędzio.
Jakie tu podania lecą.
Dobra. O. Nie dość, że ten od kebabów to jeszcze czarny. Kurde.
<laughs> Wszystko się zgadza.
Dobra.
No nie wiem, bo to Turcy mają kebaby, to się nie zgadza w sumie. No tacy troszkę...
Czeka tam. On ma kontuzję, dasz radę. O, widzisz?
O nie.
Palony, kurde.
Nie, nie. Jest.
Palony.
To był ten...
Od kebabów.
<laughs> Ale bo tamten mi ostatnio przepuścił piłkę, ten właśnie, który tam stał i...
<laughs>
No patrz, o patrz, ile mnie tu jest.
Ile mnie tu jest? Mm.
No, ale... No ja nie wiem, nie mam pojęcia, co u ciebie zrobić, żeby...
Aha. No przyjmij. O, nie wiedziałem, jak to zrobić.
Jest. Jest, jest, jest. A Berisha strzela. Ma...
Teraz z główki.
Wyjdź! Jest.
<laughs>
Dobra, Helga, lecisz. Patrzcie, Dibba.
No nie. Znowu ten.
Ale centralnie w ciebie wleciałem.
Dobra.
Ciągle odbijasz tą piłkę w sposób, w który nie jestem w stanie cię zatrzymać.
O kurde. Nie, nie podawaj mu tam.
Ale... Jeszcze dwadzieścia minut mam na wyrównanie.
Nie o.
Albo na wygranie. Panowie, może z...
O, przedtem ile minut? Pięć? Dwie bramki?
zacznijcie grać tak, jakbym chciał. Holster. No co ja tu mam? Brawo, co ja tu mam zrobić?
Dawaj.
No, super.
<laughs>
O, o, dokładnie o to mi chodziło.
O.
Troszkę tam faulowałem.
Myślałem, że piętką zagra, ale chyba nie.
<laughs>
Aha, o, o.
Uciekaj.
Ja pie... Co tu się... Czekaj. O, ładnie.
<laughs> Co to miało być? Czemu mi nie wyskoczył w ogóle? Wiedziałem. <laughs>
O kurde. Nie. Było pięknie.
Helga.
O, o jest, mam, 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 mam.
Nie, ale zlagowałem.
Ten jest za wysoki aż ten Berisha.
Dobra. Skończyły się żarty.
O, o.
Kur... Dobra, jeszcze nie, jeszcze się nie skończyły. <laughs> Jeszcze mogę pożartować.
<laughs>
siedemdziesiąta pierwsza.
No spokojnie. Widzę tam... O!
No, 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 no.
Kurde.
No przód! Nie wiem, kim jesteś.
No wybij! To gość się tak się zastanawia w ogóle, masakra.
To ci wybiję. Ej, nie, nie blokuj mnie.
Czemu ty strzelasz z główek, ja nie?
Dobra. <laughs> Bo on ma różowo-niebieskie korki.
O nie.
O... Nie mów.
Jak to wpadnie?
<laughs> Yes. Chuligan strzelił. Kalorem.
Dwa loby takie zasadził, że no nigdy by się nimi nie powstydził, nie?
Mhm. A w ogóle ja bym nie lobował nigdy innymi zawodnikami, nie? Ej, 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 ej. Co?
Jezus Maria.
Dobrze.
<laughs>
Masakra to jest. Ciekaw jestem, czy w ogóle trafimy kiedyś na jakieś zespoły takie normalne.
Chyba to typu normalne. Bo te są popieprzone, nie?
<laughs> To jest więcej farta niż grania, tak według mnie.
<laughs> No. Nie no, jednak wiesz.
O, dawaj jeszcze lobika. Albo nie. Nie no, jednak jedna gwiazdka zrobiła robotę.
Czekaj. Sorry, stary.
<laughs> No nie. Ja. Znowu ten.
Dibba, on już hat-tricka tu walnął sobie.
Też tak myślę.
No wszyscy do ataku, wysoki pressing, jazda.
O, o. Dobrze.
Nie! Nie, no przecież to już było tutaj, zaraz. Fuck, Jeeves.
Tak, hat-tricka masz.
No. Ty nie, ty nie masz, ty masz dwa razy po dwa i raz smyfla.
I raz po raz.
No działo się. Okej, no to co dalej?
To zapraszamy na rewanż i żegnamy się pewnie, nie?
A rewanż u, u ciebie na kanale o szesnastej, bo ten materiał był o piętnastej, to u ciebie na szesnastej rewanż.
Dobra, tak jest, także zapraszamy.
No to za, teraz, teraz wszyscy do Lacha. Go. <laughs> Na razie.
Na razie.